Nie zmniejszysz rozmiaru swojej prostaty, jeśli nadal będziesz jeść te dziesięć produktów. I nie, to nie jest przesada. Wielu mężczyzn stara się poprawić swoje zdrowie, kupują suplementy, zmieniają styl życia. Ale cały czas popełniają jeden kluczowy błąd. Ignorują to, co ląduje na ich talerzu. A to właśnie tam wszystko się zaczyna. Jeśli jesteś mężczyzną po czterdziestce albo już zauważyłeś objawy takie jak częsta potrzeba oddawania moczu, trudność z opróżnieniem pęcherza, albo budzisz się w nocy kilka razy tylko po to, żeby iść do łazienki, to ten materiał jest właśnie dla ciebie. Zostań ze mną do końca, bo to, co za chwilę usłyszysz, może zupełnie odmienić twoje podejście do zdrowia prostaty. I co najważniejsze, może uchronić cię przed poważnymi problemami w przyszłości, przed operacją, a nawet przed ryzykiem raka prostaty. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj ten kanał. Regularnie poruszamy tutaj ważne tematy dotyczące zdrowia mężczyzn w prosty i praktyczny sposób. A jeśli już masz objawy związane z prostatą, zostaw w komentarzu słowo prostata. To pokaże, że jesteś zaangażowany w dbanie o siebie. Zaczynajmy. Jednym z pierwszych cichych wrogów jest mleko pełnotłuste i jego tłuste przetwory. Przez długi czas mleko było uznawane za produkt zdrowy, ale dziś wiemy, że jego nadmiar, zwłaszcza w postaci tłustych serów, może zwiększać stan zapalny w organizmie. A jak już pewnie wiesz, przewlekłe stany zapalne mają bezpośredni związek z rozrostem prostaty. Jeśli nie chcesz całkowicie rezygnować z mleka, sięgnij po roślinne zamienniki, jak napój migdałowy, owsiany czy kokosowy, bez dodatku cukru. Drugim problemem są przetworzone mięsa. Szynka, parówki, kiełbasa, salami, boczek. Te produkty są pełne konserwantów, soli i tłuszczy, które pogarszają stan układu moczowego i nasilają objawy. W dodatku zwiększają retencję wody, co wpływa negatywnie na pęcherz. Wybieraj świeże, chude mięso. Najlepiej pieczone, gotowane lub duszone, bez zbędnych dodatków. Czas na produkty ultra przetworzone. Ciasteczka, chipsy, gotowe dania, fast foody. Z jednej strony wygodne, z drugiej są ubogie w składniki odżywcze i bogate w tłuszcze trans, konserwanty, chemiczne dodatki. Ich działanie? Cichy, ale systematyczny stan zapalny, który może zaatakować również prostatę. Im bardziej przetworzony produkt, tym większe ryzyko. A co z napojami gazowanymi i słodkimi sokami? To prawdziwe bomby cukrowe. Kola, napoje energetyczne, nawet tak zwane soki sto procent z kartonu powodują skoki insuliny, zaburzają gospodarkę hormonalną i wzmacniają stany zapalne. A to idealne warunki do rozrostu prostaty. Zamień je na wodę, herbatę zieloną lub naturalny sok bez cukru. Twój organizm ci za to podziękuje. Przejdźmy teraz do alkoholu, a konkretnie do piwa.
Poza tym, że odwadnia i obciąża wątrobę, zawiera fitoestrogeny, które naśladują żeńskie hormony. Taki zaburzony profil hormonalny u mężczyzny to prosta droga do problemów z prostatą. Nie chodzi o to, żeby nigdy więcej nie wypić piwa. Chodzi o to, żeby przemyśleć częstotliwość i ilość. Nie zapominajmy o rafinowanych olejach roślinnych, sojowym, rzepakowym, kukurydzianym, słonecznikowym. Często używane w kuchni, a niestety pełne omega sześć, które w nadmiarze prowadzi do stanów zapalnych. Po podgrzaniu, szczególnie w smażeniu, stają się wręcz toksyczne. Lepszym wyborem jest oliwa z oliwek extra virgin lub olej kokosowy. Pieczywo pszenne i makarony z białej mąki to kolejny problem. Mają wysoki indeks glikemiczny, powodują gwałtowny wzrost cukru we krwi, a do tego niewiele błonnika. To sprzyja zaparciom, które z kolei zwiększają nacisk w rejonie miednicy i mogą pogarszać objawy związane z prostatą. Wybieraj pełnoziarniste alternatywy: chleb razowy, ryż brązowy, płatki owsiane. Kolejnym cichym sabotażystą są gotowe sosy. Ketchup, majonez, musztarda, sosy pomidorowe z kartonu. Te produkty zawierają mnóstwo cukru, soli i konserwantów. Nawet jeśli zawierają pomidory, to ich korzystne właściwości znikają pod wpływem dodatków chemicznych. Przygotowuj sosy samodzielnie, ze świeżych warzyw i naturalnych przypraw. A kawa? Sam napój nie musi być zły, ale w nadmiarze, zwłaszcza jeśli pijesz cztery, pięć lub więcej filiżanek dziennie, może podrażniać pęcherz i nasilać problemy z prostatą. Jeśli do tego dochodzą napoje energetyczne lub kola, może się to kumulować. Umiar to podstawa. Jedna, dwie filiżanki dziennie zazwyczaj są bezpieczne, ale obserwuj, jak reaguje twój organizm. Na koniec słodycze, ciasta, batony, lody, desery. Cukier rafinowany sprzyja stanom zapalnym i zaburza gospodarkę hormonalną. A to prosta droga do powiększonej prostaty. Jeśli chcesz dbać o zdrowie, ogranicz słodycze do minimum. Zamiast tego owoc od czasu do czasu albo gorzka czekolada z dużą zawartością kakao. Teraz, gdy już wiesz, czego unikać, pewnie pytasz, co mogę jeść, by poprawić stan prostaty? Odpowiedź jest prosta. Wybieraj produkty naturalne, bogate w przeciwutleniacze i działające przeciwzapalnie. Gotowane pomidory to źródło likopenu, potężnego przeciwutleniacza. Brokuły, szpinak, rukola, jarmuż – wszystkie pomagają w detoksykacji organizmu. Tłuste ryby morskie, jak łosoś czy sardynki, dostarczają omega trzy, który zmniejsza stan zapalny. Pestki dyni to skarbnica cynku, minerału niezbędnego do utrzymania równowagi hormonalnej. Nie zapominaj też o nawodnieniu.
Wielu mężczyzn ogranicza picie wody, bo nie chce często chodzić do toalety, ale odwodnienie tylko pogarsza objawy. Pij regularnie małe ilości wody przez cały dzień i unikaj dużych ilości tuż przed snem. Styl życia również ma znaczenie. Zdrowy sen reguluje hormony. Ruch poprawia krążenie w okolicach miednicy. Ograniczenie stresu zmniejsza poziom kortyzolu i sprzyja równowadze hormonalnej. Spacer, medytacja, kontakt z naturą. Wszystko to ma wpływ na twoją prostatę. Jeśli masz więcej niż czterdzieści pięć lat, warto regularnie badać się u urologa. Badanie P S A, badanie palpacyjne to nie temat tabu. To odpowiedzialność. Zdrowie nie jest kwestią przypadku. To wynik codziennych decyzji. Każdego dnia decydujesz, co jesz, jak śpisz, czy się ruszasz. I te wybory kształtują twoją przyszłość. Jeśli dotarłeś aż tutaj, gratuluję. To znak, że naprawdę chcesz zadbać o siebie. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia. I napisz w komentarzu, który z tych produktów wyrzucisz jako pierwszy. To twój pierwszy krok w stronę zdrowszej prostaty. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Dbaj o siebie. Twoje zdrowie zaczyna się od talerza.